Dzień doberek, witam na moim kanale Odyniec Senior z tej strony. Jesteśmy dalej w miejscowości Dziwnów. Tak jak żeśmy ostatnio stali, dalej stoimy. Dzisiaj, jak będzie piękna pogoda, to idziemy na plażę. A teraz idę do sklepu zrobić zakupy. Zakupki zrobione. To co najpotrzebniejsze. No i zaszalałem, galaretkę zrobię. Bo Adam wczoraj chciał kupić jakąś w sklepie, mówię, lepiej nie, ja zrobię. No to więc kupiłem dzisiaj. No, pogoda była, jak wstałem, była ładna, teraz już nie ma słońca. Dziwnie się ta dziwna pogoda. Do następnego. Idę na plażę. Pogoda jest jaka jest. Nie pada. Może nie będzie konkurencji na plaży, także widzimy się na plaży. Jestem na plaży. Ludzi dużo nie ma. Wiatr taki sobie, może lekko wzburzone. Idziemy łupić plażę. Tu są skarby. Mam tu ładny sygnał. Pierwszy sygnał od 10 minut. Zobaczymy, co tutaj jest. Pewno będzie z butelki po wódce. A jak? Po wódce nakrętka. Nic szczególnego. Do następnego. Nie wiem, co to jest za moneta, ale jakaś chyba 10 groszy. Tak po wadze. Pierwsza moneta dzisiaj. No, bez pomocy. Tu mam jakiś sygnał. Nagram go. Może w końcu jakaś większa moneta. Jest dwójeczka. Ale ładna, nowa. No, do następnego. Jest trzecia monetka, 1 grosik. Dwa ziko, nierozpoznawalna i teraz 1 grosik. Lecimy dalej. Jest 10 groszy. Ale głęboko było.
No. Ale pustki, mówiąc o monetach, ludzi trochę jest. Na spacerach. Ciekawe, czy widzicie. Ciekawe, co to za moneta. Chyba 20 groszy albo 10. 50. To jest czwarta moneta. Jest coś tu jeszcze? Bo coś mi tu zapisało jakby inaczej. Nic nie ma. No, do następnego. Tam dojdę tylko do tego budynku i wystarczy. Kilka kilometrów zrobiłem. Do następnego. Mam następną monetkę. Gdzieś tu ją widziałem. Waziko! Dobrze jest, to jest czwarta, piąta monetka. Jedziemy dalej. Koniec poszukiwań. Marnie to wygląda, te poszukiwania. Ludzie tylko chodzą, kilku leży, nic poza tym. Morze jest, nie jest mocno zburzone. 5 monetek znalazłem, wystarczy. Z 5 kilometrów znalazłem. Monetka na kilometr. No. Do następnego. Idziemy dalej. Właśnie podniesiono most. Ludzie czekają. On otwierany jest tylko o konkretnych godzinach, mi się wydaje. Tak przynajmniej tam coś pisze. Może nagram, jak będzie opuszczany, bo nie wiem, ile to trwa. Chyba że ktoś przepłynie. No właśnie przepływa. Piękny korsarz. Popatrzcie się fajnie. Ale pełny jest. Także jest frajda. Ciekawe, czy będą zamykać od razu. No. Poczekamy chwilę. O, będą zamykać. Jest. Właśnie się zamyka. Potężna konstrukcja. 2,4 metra jest nad wodą. No.
Wystarczy może już tego widowiska. Kolejka. <laughs> Dobra, a tutaj Odyn coś kombinuje. Opuszczamy to miejsce, które żeśmy byli. Jedziemy na kąpielisko Wrzosowa. To jest 8 km stąd. Także widzimy się na miejscu. Właśnie dojechałem tu, gdzie miałem dojechać. Zobaczcie, trochę ludzi jest. Kamperki, namioty, tam dalej też. A tak wygląda jeziorko. I plaża. Na plaży to tam raczej nie będzie się szukać, może. Ach. W zeszłym roku tu byłem, to trochę znalazłem. To w tym roku też powinno coś być. Plaża nie jest głęboka, woda znaczy się nie jest głęboko, można daleko dojść. Zima była, wtedy nie miałem woderów i nie wchodziłem. A tu fruwają na tych deskach czy tam na czym. Także widzimy się później. A tak stoję, o właśnie. Tu się zatrzymałem. Adam pojechał do Pobierowa obrączkę szukać przy pomoście, także dwóch tam nie potrzeba. No, widzimy się później. Odpaliłem grilla. Mam kiełbaski.
Papugi nie czaić na plaży. Bałtyk w sezonie oddaje.
6 kiełbasek.
200 komentarzy. To dużo komentarzy masz.
Będzie grillek.
Bardzo dużo komentarzy. Aha, bo ty nagrywasz.
Adam komentuje moje komentarze.
Nie, bo patrzę, ile ojciec ma komentarzy. Ja mam średnio 600, a ty masz 300.
No to
Potrafię mieć po 400, ty po 300.
jak mówisz, że dobrze, to bardzo dobrze. No. Już jest po grillu. Nie będziemy dzisiaj wchodzić, ani szukać na plaży. Jutro. Jutro Korsir przyjedzie. Także będzie reaktywacja Brygady Kryzys. Tu stoimy w takim ładnym miejscu. No. Jutro tutaj Korsir stanie i będzie komplet. Wieczór się zbliża. 20. Jeszcze przed trochę. Czas na kawę. Bo bez kawy nie zasnę niestety. Kwestia przyzwyczajenia. To jest jakiś nauk. No. Do następnego. Kawka się gotuje, więc trzeba ją... Już się zaparzyła, to wlewamy.
Ach. Nie robię szatana, tylko małą kawuśkę. No. Kawa gotowa. Teraz tylko przykryć i smacznego. Witam. Jest rano przed 7. Idę na tą małą plażyczkę. Zrobię ją. Potem ewentualnie się włoży wodery i się tam pójdzie. Tam 500 metrów można śmiało iść i do pasa nawet nie będzie. No. Widzimy się przy pierwszej znajdce zapewne. Już jedną część przeszłem. Tak jak się spodziewałem, tu nic nie będzie. W zeszłym roku tu też byłem. Na tej plaży nic nie ma. Ale sprawdzić trzeba. Bo jak to tak, to se da pane kapsle. Trzeba wszystko sprawdzić, bo może być jakiś skarb ewentualnie. Co wątpię. No. Szybko to przelecę tą plażę, bo to jest malutka plaża. Dokładnie ją przemiotę wykrywaczem. No już końcówka się zbliża. Jakby coś, to dam znać. Pomyliłem się. 2 ziko. <laughs> Ale głęboko było. Bardzo głęboko. No. 2 złote jest. Dobrze jest. Do następnego. Zobaczcie, co znalazłem. <laughs> Jakiś kabriolet. Trzeba przepukać. No, kabriolet. <laughs> Ładne. Nie miałem takiego. Teraz już mam chyba wszystkie. Jest rano. Jakiś Niemiec będzie fruwał.
Ty ojciec, czemu ty tak dziwnie mówisz, jak ty to nagrywasz?
Dlaczego dziwnie mówię?
Jakiś Niemiec będzie fruwał.
No bo go nie znam, to jakiś.
Ale mówisz, jakiś Niemiec będzie fruwał.
Nie, jakiś Niemiec będzie fruwał. No.
Nie, nie, do tego od nowa to nagraj. Chodzi mi o to, że
Zaraz go wciągnie w te krzoki.
I będzie problem.
I będzie problem.
No. Ale dzisiaj mam problem z tym panem.
Nie mam problemu z tym panem, tylko ja mu dałem...
Przyczepę.
Patrzcie jak swoją kolekcję.
No. Chciałem pokazać właśnie to. A to, gdzie jest ten mój traktorek? O, ja ten traktorek znalazłem, a Adam to znalazł. I to pasuje.
Tylko że na zupełnie innych plażach.
No, na innych plażach widocznie rodzinka się rozjechała. No ale ten to jest flagowy mój. O, tego nie oddam nikomu.
Może komis otworzysz.
No, komis samochodowy otworzę i będzie się działo. Będzie licytacja, kto da więcej. No. Pogoda się już nie poprawi, więc nie ma na co czekać. Trzeba wchodzić. Wszyscy już są gotowi. Oprócz mnie oczywiście. No, to zaczynamy. Jestem już w wodzie. Na razie sygnałów nie ma. Jakieś tam zanieczyszczonka są. No, widzimy się przy pierwszej. Jest pierwsza monetka. Tylko nie wiem, co to jest. Nie za bardzo widać. Potem może jak wyczyszczę, to pokażę, co to jest. Jezioro jest bardzo płytkie. Jestem daleko od brzegu i mogę tyle samo iść jeszcze w tamtą stronę. Także tu jest gdzie szukać, tylko nie ma za mało sygnałów. Na razie jedna monetka tylko. No, to widzimy się później. Jest następna monetka. Chyba 10 groszy współczesny. Tak, 10 groszy. Bardzo mało sygnałów jest. No. Do następnego.
O, tu jest dużo sygnałów.
Tu mam chyba 10 albo 20 groszy. Ale też nie jestem pewny. Ale chyba 20. No. Trzecia moneta. No, do następnego. Och, kapsel. Myślałem, że coś fajniejszego. Aha. Nic poza tym. Dalej jedziemy. Trzy monetki, razem 50 groszy.
Przez ciebie ustawa nie przejdzie.
Półtorej godziny chodziliśmy. Nic poza tym.
Mamy konia trojańskiego.
No ciekawe,
I syf, smród z tej wody i
czy przejdzie, czy nie. Jednak się prezent.
niewidoczność jest do niczego. Może gdzie indziej będzie lepiej.
Ogień.
Patrzcie się, jacy są głodni.
Ognisko, kurwa, no.
Godzina w wodzie i wszystko im wyciągło.
A Kuba to już trzecie je.
Pierwsze, nie oszukuj pan.
Tak.
Ja widziałem, jak surową jadł.
Trzecie. A, no właśnie.
I to specjalnie za busa poszedł. I potem wkręca, że w paczce 5 zamiast 6.
No.
Pomylili się.
Wszystko na ten temat, już wszyscy będą wiedzieć. Jesteśmy na plaży w Pobierowie. Opanowaliśmy ją. Ludzi też jest dużo. Do dzieła. Jest 5 ziko. Świeżusie. No. Dobry początek, ale już 15 minut chodzę. Do następnego. Jest 10 groszy. 5 zł i 10 groszy już mam. Do następnego. Idziemy dalej. Jest złotóweczka. Prawie nowa. Idziemy dalej. Jest 10 groszy. Do następnego. Jest 50 groszy. Ale po 15 minutach dopiero. No, do następnego. 22 groszy w jednym dołku. Jedna długo leżała, a ta 20 na wierzchu. Do następnego. Znowu 20 groszy. Same takie małe. Do następnego. Znowu jeden grosik. Idę za krosirem. <laughs> Coś słaby mu ten wykrywacz. 5 groszy. Długo leżało. Po sztormie chyba ją tu wyrzuciło. Do następnego. Lecimy dalej. Czas będzie już niedługo się zbierać stąd. Czarne chmury na horyzoncie, chociaż słońce jeszcze jest dosyć wysoko. Czy albo mi się tak wydaje. Mało monet jest. Coraz, coraz mniej. Do następnego. Tu gdzieś mam monetkę. O, tu. Ha! Tu. 2 złote wreszcie, bo już dłuższy czas nie było. Niedługo trzeba będzie schodzić. No. Do następnego szukania. 2 godzinki wystarczy.
No, senior, senior, tą willę nagraj, tamtą my.
Dobrze, proszę pana. A pan to kto?
O, nikt.
Nikt.
To wiem, to wiem.
Nikt ważny.
No, do następnego niewiadomego. Czas na podsumowanie tych paru godzin w sumie poszukiwań, bo pogoda nie rozpieszczała.
Co tu mamy? W sumie 15 zł i 80 groszy zapisałem, bo sklerozę mam już. I w sumie to były te jeziorko i Bałtyk. No i tego nie wiem, co to jest za marka, ale jakiś kabriolet. Co poza tym? Poza tym jest piękna pogoda. Jest godzina przed 9 rano. Chłopcy z brygady Kryzys jeszcze śpią. Wczoraj do późna siedzieli, jeszcze grilla po północy robili. Ja bym już nie potrafił, a ja poszedłem już spać. Jakie plany mamy? Jak się obudzą, to dopiero się to wszystko okaże. Ale chyba jedziemy w stronę Świnoujścia. Także tam będziemy łupić plażę. Łupić plażę, jeżeli będzie taka możliwość, bo z tego co słyszałem, Świnoujście jest częściowo zamknięte, plaże jakieś tam ze względu na ten terminal gazowy. Podobno ludzie są wkurzeni, bo jak mieli 500 metrów do plaży, to teraz, żeby do plaży dojść czy dojechać 7 kilometrów. No to ładnie. <laughs> Tak władza idzie ludziom na rękę. No. Sport, przede wszystkim sport. Za blisko to potem przejdą te 500 metrów i będą leżeć, a tak 7 kilometrów przejdą to i zaraz będą wracać, bo to jednak trwa. Co więcej, <clears throat> tak jak żeście widzieli, Brygada Kryzys reaktywowała się. Może tydzień będzie trwała, może więcej, to zależy. To by było wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam wszystkich, kciuki do góry i zapraszam do oglądania następnego filmu. Patrzcie się, jaka piękna pogoda. Słoneczko ekstra świeci i dobrze widać brudną szybę.